Miasto Nowy Sącz pozyskało 42 miliony złotych na inwestycje. To kolejne miliony na ofensywę inwestycyjną w Nowym Sączu. Środki zostaną przeznaczone na budowę mostu na rzece Kamienica w ciągu ulicy Kamiennej, a także modernizację basenu przy ulicy Nadbrzeżnej. W planach jest cała lista zadań, m.in. budowa ścieżki rowerowej przy Alei Piłsudskiego. Podziękowałem już ministrowi Pawłowi Szefernakerowi, pani poseł Annie Paluch oraz panu posłowi Patrykowi Wichrowi. To osoby, które szczególnie mnie wsparły w pozyskaniu tych środków. Widać, że siły zła słabną i odchodzą. Moc jest z nami. Powoli dobiega końca przebudowa ronda pod szpitalem. Zakończyliśmy już układanie warstwy ścieralnej na części ronda przy szpitalu, po której odbywa się ruch pojazdów. Obecnie prace są prowadzone po drugiej stronie ronda od rzeki Kamienica. Mam nadzieję, że pogoda będzie dopisywać i jak najszybciej przywrócimy w pełni ruch pojazdów. Przed nami jeszcze roboty brukarskie i prace porządkowe. Termin zakończenia inwestycji, połowa czerwca, nie jest zagrożony. Witam Państwa bardzo serdecznie. No dzisiaj jeszcze dużo kilometrów nie zrobiłem, ale jeszcze całe popołudnie przed nami. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że mogę być dzisiaj tutaj na osiedlu Piątkowa. Towarzyszy mi zarząd osiedla Piątkowa na czele z panem radnym Grzegorzem Ledzińskim, gospodarzem tego terenu. Dziękuję mu bardzo za zaproszenie na ten rodzinny Dzień Dziecka w Nowym Sączu. Bardzo się cieszę, że to jest akurat w Piątkowej, na tym terenie i wszystkim dzieciakom życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego, dużo, dużo lodów i słodyczy. Przy okazji oczywiście zaczynamy dzisiaj 1 czerwca kręcić kilometry. Bierzemy udział w walce o tytuł rowerowej stolicy Polski. Cały miesiąc. Pula nagród dla nowosądeczan 20 tysięcy złotych plus dużo gadżetów, dużo fajnych rzeczy, fajna zabawa. Pierwsze miejsce dla tego, kto wykręci najwięcej kilometrów, 1500 złotych. Zapraszamy do tej zabawy, wystarczy pobrać specjalną aplikację na moim Facebooku Pojawi się dzisiaj specjalny plakat, który pan dyrektor Wydziału Sportu Tomasz Baliczek tutaj trzyma. Będzie można pobrać aplikację i kręcić kilometry dla Nowego Sącza. W zeszłym roku 13. miejsce, walczymy teraz o wyższe, ale cieszę się, że coraz więcej sądeczan włącza się w tą zabawę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję, życzę oczywiście samej słodyczy, cieszę się z tego słoneczka. Dziękuję paniom świetliczankom za to, że przygotowały dzisiejszą imprezę. Jesteście wielkie, dziękuję Wam za to bardzo serdecznie i bardzo proszę jeszcze pana przewodniczącego Grzegorza Ledzińskiego, radnego miasta Nowego Sącza, o kilka słów.
Dziękuję, panie prezydencie. Witam jeszcze raz wszystkich zebranych tutaj gości. Cieszę się, że tak licznie odwiedziliście stadion na naszym osiedlu. Bardzo dziękuję panu prezydentowi za przychylenie się do pomysłu, żeby taka impreza tutaj odbyła się u nas właśnie. Bardzo dziękuję. Dziękuję zarządowi osiedla za wsparcie. Dziękuję paniom, jeszcze raz dziękuję paniom ze świetlic osiedlowych za bardzo dużo pracy wykonanej tutaj przy tej imprezie. Dziękuję również pani Agnieszce Roniszewskiej, pani kierownik. Cieszę się, że jesteśmy tutaj, pogoda nam sprzyja. Dobrej zabawy życzę. Dziękuję.
Hej, niech się Tatry cieszą, niech dzwonią dzwoneczki, niech dzwonią dzwoneczki, niech dzwonią.
W niedzielę zespół Promyczki Dobra świętował jubileusz 30-lecia istnienia. Finałowy koncert odbył się w amfiteatrze w Parku Strzeleckim. Jeszcze raz gratuluję wspaniałego jubileuszu i dziękuję za pozytywną energię oraz siłę, którą dajecie naszemu miastu. Szczególne podziękowania kieruję do księdza Andrzeja Mulki i Mileni Małeckiej-Rogal. Podczas konferencji prasowej przedstawiłem informacje dotyczące najbliższych wydarzeń sportowych organizowanych w naszym mieście. Ruszyła kolejna edycja rywalizacji o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Zachęcam nowosądeckich cyklistów do kręcenia kilometrów dla Nowego Sącza. Rywalizacja potrwa do 30 czerwca. Dla najlepszych przewidziane są nagrody. Zachęcam również najmłodszych do zapisywania się na zajęcia na ściance wspinaczkowej i naukę pływania. Szczegóły w Centrum Informacji Turystycznej przy ulicy Szwedzkiej 2 i na stronie internetowej www.nowysacz.pl. Za mną miłe spotkanie z młodzieżą z Węgier. Uczniowie z Liceum Pedagogicznego w Miszkolcu goszczą u sióstr Niepokalanek w Nowym Sączu. W ramach wymiany uczniowie Sądeckiego Technikum Gastronomiczno-Hotelarskiego odwiedzili również Węgry. Dziękuję za spotkanie i wizytę w ratuszu. Zapraszam ponownie.